Dzień dobry, z tej strony tarocista, ezoteryk Daniel. Kłaniam się nisko i zapraszam na dzisiejszą energetykę dnia. Zobaczmy, co karty tarota mają w dzisiejszym dniu do przekazania. Oczyszczam te karty z całej negatywnej energii i napełniam boskim światłem oraz prowadzeniem. Prawda najczystsza niech wyjdzie na jaw. Miłość. O kochana, to co mi się pokazuje, ty do swojego życia przyciągasz toksyczne osoby. Jesteś osobą, która jest bardzo taka prawdomówna, szczera aż do bólu. Natomiast to, co mi się pokazuje, masz też bardzo, ale to bardzo dużo emocji w sobie. Karty pokazują, że na swojej drodze dzisiaj albo dopiero poznasz dwóch mężczyzn. Jeden będzie starszy, drugi młodszy. Natomiast jest jakby poznanie z tych jednych mężczyzn przy jakichś sprawach urzędowych, przy jakichś sprawach finansowych tutaj się pokazuje. Dlatego, że ty jesteś osobą, która została zdradzona, oszukana, upokorzona przez swojego partnera i u ciebie jest takie brak wiary w siebie i swoje możliwości. Nie umiesz pokochać swojego wewnętrznego dziecka. Czas najwyższy wyjść na łono natury i powiedzieć sobie, że siebie kochasz, że siebie faktycznie akceptujesz. Nie wiem, czy twój partner miał jakieś problemy z alkoholem, czy to problemy prawne, dlatego że mocno, ale to mocno, ten mężczyzna jest człowiekiem konfliktowym. Uważam i śmiem twierdzić, że dzisiejszy dzień to jest dobry dzień na randkowanie, bardzo dobry czas na to, żeby pocieszyć się tym życiem. Natomiast jeżeli planujesz jakąś imprezę, no to proszę zwrócić uwagę na ilość wypitego alkoholu, żeby nie doszło do jakichś konfliktów, bójki, Ze względu na to, że tutaj jest pokazana jakaś kobieta, to może być babcia, to może być twoja mama, która bez przerwy wtrąca się w twoje życie i traktuje cię do dzisiaj jako taką małą dziewczynkę. Jeżeli chodzi o kwestie finansowe, no to finansowo w dzisiejszym dniu wszystkie sprawy będziemy załatwiać na ambasadora. Natomiast karta cesarzowej z kartą głupca to jest karta, która mówi o tym, że rozpoczynasz w swoim życiu jakiś nowy etap. Uważam, że ostatnie dwa lata u ciebie finansowo to był koszmar. Pewnymi sprawami do dzisiaj jakby nie umiesz sobie mm, poukładać. Mm, ty jesteś osobą, która zdobywa te nowe doświadczenia w swoim życiu. Natomiast uważam, że wszystkie decyzje, czy to umowę o pracę, czy to egzamin na prawo jazdy, będą przebiegały pomyślnie, po twojej myśli. Natomiast głupiec to jest karta, która mówi o tym, że jak nie drzwiami, to trzeba wejść oknem. Ale mocno tutaj mi się pokazuje jakaś sprawa też związana z jakąś kobietą. Czy jakaś kobieta nie oszukała ciebie finansowo? Dlatego, że mocno, ale to mocno jesteś osobą, która ma to dobre serce. Zawsze daje tą pomoc, zawsze każdego wysłuchasz, ale gdy ty potrzebujesz tej pomocy, to nikogo nie ma. Jeżeli chodzi o kwestie zdrowotne, no to uważam, że proszę w dzisiejszym dniu zwrócić uwagę na sprawy związane z uzębieniem, natomiast też mocno tutaj się pokazują jakieś sprawy z układem trawiennym i też mocno, ale to mocno tarczyca. Drodzy Państwo i drodzy słuchacze, bardzo dziękuję za wysłuchanie tej energetyki dnia. Pozdrawiam serdecznie, tarocista, ezoteryk Daniel.